Witam w moim skromnym warsztaciku. Dzisiaj będziemy sobie robić pakiecik dwa S dwa P do samochodzika znajomego. Użyjemy sobie ogniw L G H J dwa. Takie parametry. One tutaj piszą dwa i dziewięć dziesiątych amperogodziny, a pod obciążeniem dziesięć amperów mają około dwa tysiące siedemset. I na takich akumulatorkach sobie zrobimy. No sprawdźmy sobie impedancję. jedenaście, dziesięć, siedem, jedenaście koło, jedenaście, czyli mamy ogniwa bardzo zbliżone. Założymy sobie przekładki, bo tutaj mamy na całej obudowie mamy minusa i on dochodzi nam aż tutaj. I żeby nie doszło do jakiegoś przetarcia, to jeszcze sobie tutaj wzmocnimy taką przekładeczką. No i co? I możemy sobie od razu przejść do zgrzewania, czyli będziemy mieć w takim to ułożeniu. A teraz przerwa na króciutką reklamę. Zapraszam do serwisu PCBWay do zamawiania płytek P C B. Proces jest łatwy i szybki. Podajemy rozmiar płytki, ilość płytek, ile chcemy, ile warstw chcemy, z jakiego materiału ma być wykonana, grubość płytki. Możemy sobie jeszcze określić wiele innych parametrów, na przykład rozmiar otworu, kolor solder maski, czy chcemy mieć konektory, czy nie, jakie wykończenie chcemy mieć, czy na przykład ile chcemy użyć miedzi w całej płytce. Także zapraszam do korzystania z serwisu PCBWay. Odmierzymy sobie blaszkę, damy sobie blaszkę zero piętnaście, tylko damy sobie dwie warstwy. No i jak już mamy rozmiar, to sobie to poucinamy. No tak, żeby nie było, zróbmy sobie zgrzew próbny, ale to blaszkę zero piętnaście to byle czym się przygrzeje. Ale żeby tradycji stało się zadość. Wyrywa z kopytami.
Teraz sobie zgrzejemy głównego plusa i głównego minusa. No to pakiecik byśmy już mieli wstępnie zgrzany. Wyciągniemy go sobie. Użyjemy sobie przewodu szesnaście A W G, świeżutka dostawa. Użyjemy sobie konektora typu T, bo taki jest w oryginalnej baterii i tak to mamy odtworzyć. To akurat nie są nieoznaczone, ale tak to ma być ustawione. No to co? No to powoli sobie to lutujemy. Żeby pobielić przewody, najlepiej sobie użyć jakiejś pasty. Tu mam pastę lutowniczą Cynel, typ pierwszy. Oczywiście Cynel to najlepsza, bo polska. No i cyna oczywiście też Cynel. Dobra, jeden mamy. Jedziemy z drugim. Tak, żeby się nie pomylić, to sobie tutaj będziemy od razu patrzeć, gdzie jest plus, gdzie jest minus. Czyli tutaj mamy mieć minus. Coś tak się słabo łapie. Dodamy też troszkę pasty. No i od razu lepiej. No i dobra, i tu mamy minus. No i co? I tutaj pasowało dać jeszcze jakieś koszulki termokurczliwe. To przylutujmy sobie przewody.
I tutaj założymy sobie też wtyk do balansowania, do ładowania, do ładowarki modelarskiej. I tu musimy jeszcze środkowy przewód podłączyć tutaj do tego odczepu, czyli go sobie tutaj troszkę przedłużymy. No, zmienimy sobie grot na trochę mniejszy, będzie nam łatwiej. Tu nie chce mi się wyciągać trzeciej ręki, zrobimy to sobie w taki oto sposób. No i dajemy oczywiście rureczkę termokurczliwą. No i pakiecik mamy zasadniczo gotowy. Ale tak, żeby było jeszcze pięknie, to tutaj z góry i z dołu zrobimy sobie takie przekładeczki i zafoliujemy to wszystko ładnie. No, mamy folijkę i grzejemy. No i jak myślicie? Ujdzie w tłumie? W tym odcinku to już wszystko. Dziękuję. Pozdrawiam.